W ostatnich tygodniach odnotowaliśmy duży wzrost zainteresowania składaniem wniosków paszportowych. Najlepiej pokazać to na liczbach, ponieważ w styczniu przykładowo w, przez cały miesiąc złożono około dziewiętnastu tysięcy wniosków paszportowych, w lutym dwadzieścia osiem tysięcy wniosków, a w marcu jest to już pięćdziesiąt osiem tysięcy wniosków paszportowych złożonych. Tak więc widać, że, że tutaj skala rzeczywiście bardzo wzrosła. Natomiast nie wpływa to na terminowość wydania przez Urząd Paszportu. Termin do trzydziestu dni na wydanie paszportu jest zachowany, tak więc tutaj nie ma obaw żadnych. Wszystkie wnioski są na bieżąco realizowane, paszporty są wydawane. I w związku z tym również oczywiście taki apel, że jeśli nie ma potrzeby, tutaj nie ma powodów, aby się spieszyć, ponieważ wszystkie procedury działają, paszporty są wydawane, niczego nie brakuje i wszyscy ten paszport uzyskują i będą go uzyskiwać. Były takie dni, że formowały się kolejki, na przykład my możemy potwierdzić, że od wczesnych godzin porannych, czy od piątej, czy od szóstej ustawiały się kolejki. Natomiast w naszym urzędzie przyjęliśmy takie założenie, żeby wszystkich obsługiwać. W związku z tym zrezygnowaliśmy na przykład z umawiania wizyt online, ponieważ nie wszyscy przychodzili na takie wizyty. Natomiast wzmocniliśmy obsługę we wszystkich punktach, tak żeby naprawdę wszystkie stanowiska działały. W niektórych punktach też zwiększyliśmy liczbę stanowisk, tak aby przez cały dzień prowadzić płynną obsługę. Praktycznie w tej chwili te kolejki no, już nie są takie duże. Nie potwierdzamy takich informacji, jakoby gdzieś druków brakowało. Mogło się zdarzyć, że może na jakimś stoliku przez chwilę, prawda, nie było druku, natomiast one są na bieżąco dokładane, są w punktach paszportowych zabezpieczone i też dostosowywaliśmy to do tego zwiększonego ruchu, tak więc obsługujemy każdego interesanta. Jest planowana zmiana dotycząca formy wniosku. Będzie możliwość złożenia wniosku w formie elektronicznej, natomiast to nie oznacza, że, że będzie to można zrobić z domu, ponieważ cały czas trzeba będzie stawić się w punkcie paszportowym, ponieważ musimy złożyć chociażby odciski palców i będzie to po prostu inny wniosek, wniosek elektroniczny. Ta zmiana jest przygotowywana. Już tutaj i rozwiązania techniczne są przygotowane, natomiast to oczywiście w odpowiednim momencie zostanie ogłoszone i też będziemy o tym informować naszych mieszkańców, ale nie zmieni się ta zasada, że trzeba złożyć wniosek osobiście w urzędzie.